No i zaczynamy mecz Los Angeles kontra Team BGC.
Tak jest. Zaczynamy od rundy nożowej. Los Angeles Police Department kontra TeamBGC. Spotkanie grupy C o drugie miejsce i awans zarazem do grupy, do fazy pucharowej.
Tazor jeszcze AFK. No ale już dobiega do drużyny. No i zaraz pójdą pierwsze kosy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
No czekamy, czekamy. Póki co obydwie drużyny defensywnie.
No i są pierwsze cięcia już. Dwa fragi dla drużyny TeamBGC. No i dwoma fragami także Los Angeles odpowiada.
Tutaj już teraz 3 na 3, 2 na 2. No ale już.
No i popatrz. TeamBGC będzie wybierało stronę teraz.
Tak i zostają.
No i zostają te.
Także czekamy na resę i za chwilę rozpocznie się spotkanie TeamBGC kontra Los Angeles Police Department na mapie Deras 2. Zobaczymy, jaką taktykę przygotowała drużyna terrorystów. Tutaj Tazor wciąż chyba awczy.
No coś tam, coś tam mu nie pasuje. Ale już zobacz, jaką głowę dziweczka dostała na środku. 2 HP tylko.
Tak, tutaj ucieka na bombsite B.
No i mocny start
Długa jest niekryta.
teamu BGC.
Tutaj Rox odpowiedział Kaczarowi. Z kolei też go bardzo mocno był na szorcie.
No ale cały czas wolno, wolno. Starają się wyciągnąć jedni i drudzy jakiegoś zawodnika. No i pierwsze fragi dla drużyny Los Angeles.
Tutaj dziweczka na tych 2 HP zdołał zabić Gajksa. Mamy 4 na 3. Już 4 na 2. Tym razem David Duchowny coś zabił. Nawet 3 fragi i otwiera, także można powiedzieć od 0 do bohatera.
Popatrz, on zrobił połowę tych fragów, co ustrzelił na Miraże.
<laughs> Jak nie wszystkie, no przecież on też miał chyba 0 czy tam 1.15 w pierwszej połowie.
A tak, on miał chyba... Ta, no faktycznie, on miał chyba 1 czy 2.
Później coś tam chyba jeszcze zdobył w pierwszej rundzie, ale możliwe, że było 1 do 15, jak nie 2 do 15. Więcej fragów myślę, że na pewno nie miał ten zawodnik w pierwszym meczu, który zagrali.
Tutaj Kaczor wyciągnął.
Ale zobacz, Kaczor tam dziweczkę wyciągnął i...
Tutaj biały z Davidem kryją długą krzyżowym. Tutaj biały jeszcze zdołał zabić, jest 3 na 2, ale zobacz, że Gajek z kolei ma 2 HP, Tazor też bardzo mocno obity.
Ale popatrz, 3 na 2. Tak, tak.
No i w sumie już
No będzie ciężko, będzie ciężko.
będzie ciężko, na pewno będzie ciężko.
No ale może pakę podłożą. Raczej tak.
Tutaj Brambor wychyla się ze smoka, zabija Gajksa. No i zabija Rox Tazora i mamy tym razem kolejną rundę dla antyterrorystów.
No jest druga runda tutaj.
Także chyba wyciągnęli wnioski z pierwszego meczu zawodnicy z grupy Los Angeles i zaczynają coś grać. Jednak to nie jest tak jak w pierwszym meczu. Tutaj widać, David Duchowny wziął do siebie chyba to, co mówiliśmy. No i gra.
No myślę, że chyba z dwa razy oglądał te powtórki.
<laughs>
Bo już 4 fragi na jego koncie.
Ja myślę, że tam nawet nie było co oglądać, jeżeli chodzi o grę tego zawodnika w pierwszym meczu. Ale już nie bądźmy tacy wredni. Tutaj widzimy wejście na bombsite B. No i dziweczka zdobywa MVP z 3 fragami.
Dziweczka wyczyściła.
Podobijał. Podobijał i ugrał trzecią rundę dla drużyny antyterrorystów. Tak oto się prezentuje tabela. Tym razem Fresh z drużyny BGC oraz Tazor bez żadnego fraga na swoim koncie w przeciągu tych trzech rund. No ale to były rundy eko głównie dla drużyny terrorystów, więc zobaczymy, jak to będzie teraz. Tam Fresh z dziweczką. Grają AWP.
No jest pierwszy frag dla dziweczki.
Tak, poszedł smok. Zobaczymy, jak to będzie. To przełączmy się na długą. Biały tutaj wyciągnął Kaczora. Paka jest w anarchii. I jest tam też Tazor. I zobaczymy tutaj, jak David Duchowny się zachowa, czy skróci. Widać, że terroryści cały czas wyczekują. Tutaj Tazor wybiega, został usłyszany.
No ale mamy 5 na 3, także jest duża przewaga drużyny antyterrorystów.
Mamy 5 na 3, no i...
No Tazor jeszcze powalczył na długiej.
No tym razem David Duchowny nie dał sobie rady z przeciwnikiem i mamy 4 na 3. Snajper z Los Angeles jest bardzo mocno obity na środku. I tam już się Fresh na niego też czai. Nie trafia w Tazora.
Ale tam Brambor cały czas pilnuje tego bombside'u B. To chyba będzie łatwy frag dla niego.
Tak, ja myślę, że będzie wejście na bombsite. Na bombsite B. Na to wygląda. Tutaj Brambor zabija. Niefortunne ładowanie.
No już poszło info pewnie.
Jeszcze. Oj, niestety nie udało się
No Freshi teraz ładnie z awką zagrał.
Bramborowi.
No ale będą zachowywać terroryści.
Tak, no ale no skoro Brambor wystrzelał 20 naboi przeciwnika i jeszcze nie potrafił go dobić, także nie ma co się dziwić, że Freshy pomógł koledze z drużyny i zabił właśnie Brambora schowanego za skrzynką. <laughs> Tak więc mamy wynik 4-0. A Los Angeles
No ładnie teraz Freshi. Ze snajperki.
tak, po 50 HP obił, trafił go w nogę przez drzwi.
Obił dziweczkę. No i czyżby pierwsza runda na konto teamu BGC?
No, nie wydaje mi się, nie, tak szybko, pochopnie bym tego nie stwierdzał. Tutaj jest biały od respa.
No ściągnięty Freshi. Jednak na tym idzie.
Zabija niestety tylko jednego zawodnika, ale są bardzo mocno obici terroryści, więc to tutaj jeszcze zobacz, że antyterroryści mają dwa hejki i zobaczymy, czy Brambor i Dziweczka dadzą sobie radę.
No mamy 3 na 2. No mogą odbić ten bombsite.
Tutaj Dziweczka jest na gali, przełączymy się na tego zawodnika. Tam jest też Zielak z Galilem.
A już tutaj Zielak go zauważył. Poszło info. No i myślę, że nie, że raczej zachowają teraz bronię.
No szkoda, że nie wykorzystali swoich granatów na pewno, bo my to widzimy, że zawodnicy byli bardzo mocno ubici.
No i jest pierwsza runda do BGC. Zobaczymy, jak zagrają tą szóstą rundę.
Tak, mamy wynik 4-1. Tak oto się prezentuje tabela po tych 5 rundach spotkania.
Paka idzie tam pod bombsite B. Tutaj Lechu piszą na czacie, że trochę klatkuje.
No, ja wiem z tego, że przed chwilą mieliśmy, podczas przerwy miałem problemy z internetem. Próbowałem naprawić i zrobiłem co w mojej mocy, żeby to naprawić. Póki co wygląda u mnie wszystko ok. No, będę na pewno próbował walczyć na następne transmisje, żeby to jak najlepiej skonfigurować, żeby każdy mógł bardzo dobrze sobie spokojnie wyświetlić.
No, wracając do meczu.
Tak jest, wracając do meczu, mamy 1 na 1 w kloczu biały kontra Gaix.
Mamy 1 na 1. Gax już podniósł pakę i pędzi na bombsite B. No ale biały już się zorientował.
No i ciekawe, jak to rozegra biały.
Sobie szybko wychodzi i no niestety nie udało się.
No wyszedł.
Szczęśliwie jeszcze przy życiu.
Ale zobacz, że 19 punktów życia mu zostało.
Bo znowu nie trafia.
No ja nie wiem co to była za runda. 1 HP. Tazor napisał XD.
No to wszyscy napisali tak.
Ta, tu wszyscy właśnie XD napisali, także...
My też uważamy to za bardzo śmieszne. Wójcik, w tym momencie no niestety nie mogę nic zrobić, nie mogę nic zmienić. Że możliwe, że przed następnym streamem coś będę mógł popróbować i powalczyć z tym. Zobaczymy, jak zrobić, żeby nie było zbyt wielkich opóźnień. Wracając do meczu, mamy przewagę terrorystów.
Znaczy ja nie wiem, ja mam streama odpalonego, Lechu, na telefonie i nie mam tu żadnych takich ścin, ci powiem. Nie wiem, jak to wygląda u innych.
No u mnie też jest ok. Mam na laptopie również odpalony stream, żeby oglądać czat i no nie widzę żadnej ściny ani złej jakości, więc możliwe, że to może być też od was coś od internetu. Ale też może być tak, że ja streamuję zbyt wysokiej jakości, no i wymaga to troszeczkę większego może połączenia internetowego od was. Więc dlatego możecie mieć jakieś tam ściny czy też lagi. Wracając do meczu, tutaj poprzednie 3 rundy z rzędu wygrała drużyna TeamBGC.
No tak, i mamy teraz 4-3.
I mamy wynik 4-3. Zaczyna nam się to spotkanie wyrównywać. Tutaj dziweczka z piękną głową na kaczorze na długiej.
No tam środek cały czas pilnowany jest przez Roxa.
No i tutaj biały znowu nie może zabić. No kucnął, kucnął, zaczął strzelać full auto, ale no niestety nie udało mu się zabić przeciwnika.
No i dwa fragi dla Tazora.
Tutaj jeszcze Rox czujnie na środku. Zdejmuje Gajksa. I mamy 3 na 2. 3 już 2 na 2. Misielak strzelił głowę Bramborowi.
No i chyba będzie atak na bombsite A tutaj. Samotny David Duchowny. No nie trafia, dostał jeszcze głowę, 31 HP.
No obydwoje zawodników nie mogli siebie nawzajem trafiać.
No i ciężko, ciężko.
I tutaj jeszcze widzimy, że Rox wchodzi od gali.
No i bombsite A już jest zajęty. Paka podłożona. Jeszcze Fresh nie trafia za W.
Tak.
No kolejny strzał nietrafiony. Jest wejście.
No do 3 razy sztuka, jak to mówią, no i David Duchowny ma bardzo małe szanse, żeby ugrać tą rundę z 4 HP, no i tak jest, mamy 4-4.
Dokładnie. No i jest 4-4. Zrobili teraz mały comeback.
Mamy mały comeback.
Ekipa BGC.
Widać, że obydwie drużyny prezentują się na bardzo podobnym poziomie, jeżeli chodzi o statystyki, co się zgadza z naszym obecnym wynikiem tego meczu.
No i runda eko w wykonaniu Los Angeles.
Tutaj widzę dwie awki gramy po stronie terrorystów. Tutaj biały skraca kolejny raz i kolejny raz mu się to nie udaje.
No i kolejny raz ginie.
Daje Duchowny z szybką głową na Tazorze, ale jednak był kaczor, który zajmuje długo. Uff. No tutaj <laughs> nie wiem, ile oni magazynków do siebie strzelają.
Nie wiem, czy widziałeś
Widziałem właśnie na gali, jak dziweczka z Fereszem się strzelali.
tak, tą sytuację.
No ale proszę zobaczyć, że powtarza się sytuacja z pierwszych meczów, gdzie zostawiono pakę na respie, nie zapomniano już, tylko nie pierwszy raz spotykamy się z tym.
Jeszcze tam jakiś flash rzucony.
No i proszę zobaczyć, no tutaj Zielak jest na bombsite B i ma 50 sekund, musi wrócić po pakę i kolejny raz zająć BS, no chyba że uda mu się zabić przeciwników, no ale wątpię, żeby antyterroryści mieli jakoś nieodpowiedzialnie w tym momencie zagrać.
No a potem nie ma kto iść po nim. No myślę, że teraz głupota trochę ze strony terrorystów.
No myślę, że trochę brak uwagi, może brak błąd porozumienia. Ale już został zauważony i
Ta już tutaj dziweczkę zauważyła, poszło info.
dziweczka ustawia się na spawnie. Rox też już wraca. Dołącza do swojego kolegi. Oj, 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 troszeczkę.
No ale dziweczka nie trafia, zobacz.
No troszeczkę słaby refleks i Zielakowi udaje się podłożyć bombę. I jeszcze zabija dziweczkę, no proszę, proszę.
No i jeśli on to ugra, to... No to będzie naprawdę.
Ja nie wiem, zastanawiam się, czemu Rox od razu nie pobiegł na tą galę, kiedy
No i popatrz. Zielak kończy rundę.
Zielak kończy rundę. <laughs>
No i mamy 5-4.
Mamy 5-4, tak? Także Manama na którego z nas słabo słychać? Mnie czy Krzysia? Krzysiu, powiedz coś.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dwa mikrofonu.
Także, tak, także napisz mi, czy może ja mam siebie zgłosić, czy może Krzysia, czy może grę, także śmiało piszcie mi cały czas, czy wszystko jest ok.
Czy da się to w ogóle oglądać?
Popatrz, że teraz już paka jest na plecach jednego zawodnika z terrorystów.
Tak, no tym razem nie zapomnieli, tym razem nie zapomnieli.
Już jej nie wyrzucili.
Okej, no tutaj troszeczkę jeszcze cię postaram się podgłośnić i
To ja nie wiem, czy tam nie ogłuchniesz czasem.
no już spróbujemy. Troszeczkę go podgłośniłem, także śmiało mówcie mi dalej, jak coś będzie nie tak. Tymczasem wróćmy do meczu.
No i mamy 5 na 4 teraz. Oj, poszły fragi.
Tutaj David Duchowny nie dał rady zabić Zielaka na gali.
No i terroryści z przewagą jednego zawodnika, chociaż mocno obici.
Tak jest, tutaj Brambor idzie od swojego spawna. Dość słabe smoki w wykonaniu terrorystów. No i Brambor się tam przyciska, pewnie wyjdzie i zaskoczy swoich przeciwników. Dziweczka wchodzi od gali. Spadł ze schodu.
No jest frag dla Brambora. No i ładna pestka teraz od Tazora. No i zobacz, i z 4-0 mamy teraz 6-4.
Tak jest, no terroryści wygrali 6 rund pod rząd. No i zobaczymy, jak to będzie. No, nie wygląda to najlepiej. Tutaj dziweczka kolejny raz trafiony przez bramę z AWP. David Duchowny nie zdążył skoczyć do pita.
No i znowu przewaga dla terrorystów. 4 na 2 już. No i tak jak dobrze zaczęli, teraz wszystko się sypie, można powiedzieć.
Tak, miejmy nadzieję, że zaraz za chwilę się obudzą i zaprezentują coś więcej. Może jeszcze po stronie CT, a jeżeli nie, no to może mają jakieś taktyki przygotowane na stronę Terro i będą w stanie ugrać coś więcej. Więc zobaczymy. Miejmy nadzieję, że nie będzie to takie nudne spotkanie. I zakończy się wynikiem 16-4.
No miejmy nadzieję, że tutaj Los Angeles jeszcze coś ugra. No chociaż pierwszy frag dla Kaczora.
Tak.
Ładna głowa.
No i
Tazor jeszcze dokłada kolejnego fraga i mamy znowu przewagę dla terrorystów.
no tutaj
<laughs> No i zobacz, Tazor znowu z fragiem.
Tazor sobie radzi z Bramborem.
Robi co chce. No, kolejny frag, ci frag już dla niego w tej rundzie. Wyczyścił cały bombsite i Biały sam został przy życiu, ale nic nie zdołał zrobić.
No biały nie zabił nawet Kaczora, który miał 10 HP na swoim koncie, więc to nie wygląda dobrze, jeżeli chodzi o drużynę Los Angeles.
No ale mimo tego, zobacz, antyterroryści zagrali fulla. Mało tych granatów tam jest. David Duchowny zagrał M-kę bez niczego, bez Kevlara, bez helmetu.
Nie wiem, czy to przemyślane decyzje zawodników z grupy Los Angeles, czy też może nieodpowiedzialność i brak pomysłu.
Pierwszy frag dla Tazora w tej rundzie. Dokłada kolejnego.
Drugi frag. Mamy 4 na 3.
Wyczyścił bombsite B. No i Paka już tam dobiega. Do Tazora.
Ale tutaj zobacz, że gdyby Brambor się tak szybko nie odwrócił, mógłby zabić Freshego, który ma 10 HP na swoim koncie. Ale mamy 2 na 1. No i został sam David Duchowny. Tam idzie Freshy od B. I wykańcza Davida. Mamy wynik 9-4.
No i mamy 9-4.
Zostały dwie rundy do końca. Tak oto się prezentuje tabela. Także no nie wygląda to najlepiej. No. Po tych pierwszych czterech rundach muszę przyznać, że spodziewałem się czegoś więcej. Tak jak David Duchowny na początku meczu ugrał dwie czy nawet trzy rundy dla swojej drużyny, tak już po tych pierwszych czterech rundach tak jakby stracił swoje magiczne moce. No i nic nie zabija. Kolejny gra samą MK bez Kevlara na gali.
No tak, ale Paka zobacz, gdzie leży znowu. Paka jest na respie TT.
Tak, paka jest na respie, no ale no jeżeli <laughs> jak widać, to sobie terroryści radzą i nawet tej paki chyba nie będą potrzebować w tej rundzie.
No i ostatni zawodnik na gali. Zabija jeszcze Tazora.
No. Mamy ostatnią rundę.
No i jestem ciekawy, jakimi teraz spluwami zagra drużyna Los Angeles. Co to będzie?
No kolejny raz tak samo, no David Duchowny gra trzecią rundę pod rząd samą MKB bez niczego. Z Wabikiem, tak? Nie, z Flashem.
Z flashem, ta, z flashem, tak.
Tak więc
Więc chyba wszystko na granaty stawia.
No póki co mu to nie pomaga.
Mimo tego, że ma tylko jednego tego flesza. No i Tazor już obity do 14 hapsów. No i piękna głowa tam od Kaczora.
Tutaj Kaczor wyczekał. No typowo widać, że sobie nie radzi drużyna antyterrorystów w tym spotkaniu. Mimo dobrego początku mają duże problemy.
No i mamy 3 na 2 z przewagą do drużyny TT.
Jest David Duchowny. Zabija w końcu Rexa.
No ale Kaczor rewanżuje się tym samym. Zabija Davida.
Tak jest. Został tylko Brambor, który...
Bombsite'a zajęty.
Tutaj Kaka pisze, że stawia 500 dolców na lonżu dla TeamBGC.
No i koniec pierwszej połowy. 11-4 dla teamu BGC.
Tak jest.
Bardzo dobra połówka.
Tak jest. Po tych pierwszych czterech rundach przegranych drużyna BGC obudziła się i zdobyła aż 11 punktów pod rząd. No i
No i myślę, że tutaj pistoletówka wszystko wyjaśni, co?
tak, no myślę, że to jest to najważniejszy punkt tego spotkania, który nam pokaże, jak to się będzie układało w drugiej połowie tego meczu. No ale już Kaczor zabija Davida Duchownego, już te antyterroryści mają przewagę.
No kolejny frag dla Kaczora.
Drugi frag.
Poszło info, że tam więcej przed długą terrorystów wyczekuje. No i mamy 5 na 3 i nie wygląda to kolorowo dla drużyny Los Angeles.
Kolejna głowa. Tym razem Brambor odpowiedział.
No jeszcze Bram odpowiada też headshotem i...
Piękna głowa Gajksa na dziweczce. Został sam Brambor. Niestety nie udaje mu się zabić Gajksa. Ich kolejna głowa.
No i 3 fragi od Kaczora w pistoletach. Bardzo ładne fragi.
Także mamy wynik 12-4. Zobaczymy, czy Los Angeles sobie poradzi teraz na jaką pewnie zraszują bombsite B. Ale też wydaje mi się, że antyterroryści przewidzieli to i się już tutaj dobrze ustawiają.
Czeki. No i jest, tak, jest tam pójście.
Poszedł flash. Bramborowi udaje się zabić. Teraz
Mocno obici teraz terroryści.
tak jest, no i to wygląda na to, no biały chyba AFK stał, no nie wiem, czy nawet nie drgnął.
No i ostatnia runda eko po stronie terrorystów. Zobaczymy, czy będzie kolejny rush.
No tutaj jednak Brambor kupił Galila razem z Białym. Dziweczka też zagra Kałacha.
Tak, teraz właśnie widzę, że zakupili jednak. Czyli musieli się chyba dłużej zastanowić, czy zagrać.
No zobaczymy, czy im to się uda. No jeżeli...
No jest frag tutaj dla Brambora. 4 na 4.
No 4 na 4 Brambor jednak bardzo mocno obity. Tutaj Tazor skraca dziweczkę i zabija również Brambora. Mamy 4 na 2. Rox z paką jest już w tunelu. Biały zostaje zabity przez Tazora. No i będzie to bardzo ciężko.
No i ostatni Rox.
No ale już go słyszał. Szczęśliwie jednak zabija Zielaka.
Jeden punkt życia mu został. Więc raczej nic tu nie zrobi.
No tutaj prefire, ale troszeczkę, jak było widać, troszeczkę nawet za wysokie. Nawet jeżeli by był dobry timing, to i tak wątpię, żeby miał trafić przeciwnika. No i mamy wynik 14-4 dla TeamBGC. Tak oto się prezentuje tabela obecnego spotkania. Zostały dwie rundy do końca, na to wygląda. No chyba że tutaj Los Angeles coś więcej zaprezentuje i zaskoczą rywali, a również i nas.
No i poszły pierwsze fragi, mamy 4 na 4.
Tam mamy 4 na 4. Tutaj biały wbija Gano z paką, ale nie trafia Freshiego. Teraz jednak się poprawił.
No i poprawił się. No próbował tam kasować Tazor, ale mu nie wychodziło to.
Zabija również Tazora, także wygląda na to, że biały wziął się do roboty. Tutaj już Rox dostał info i czeka na środku.
No i czy będzie piąta runda?
Tylko czy wytrzyma? Jednak nie, jednak zobacz, nie wytrzymał, musiał skrócić. I Zielak się tego spodziewał. Kaczor zabija dziweczkę, no i mamy 2 na 1.
No i piękna głowa od Kaczora. No i zobacz, jest 15 runda. Było 3 na 2.
Było 3 na 2.
Czy nawet nie 4.
Niepotrzebnie moim zdaniem Rox skracał. Zamiast wyczekać, wiedział, że dwóch antyterrorystów było na środku. No i swoim nieodpowiedzialnym zachowaniem doprowadził do przegranej rundy antyterrorystów, przepraszam bardzo. Mamy punkt meczowy.
No i Paka idzie pod bombsite B.
Tutaj David zbiega do dolnego, będzie wchodził na środek. Oj, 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 oj.
No, mocno obici są antyterroryści, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy.
Tutaj biały wchodził od długiej. Udało mu się zabić Tazora. Zobaczymy, 4 na 4.
Napisał tutaj Tazor, nice shot.
Mamy 3 na 3, no. 2 na 3.
No, Kaczor zabił tam dziweczkę.
Antyterroryści w sumie mają mniej niż 100 HP, więc zobaczymy.
Paka leży na środku, także 42 sekundy do końca.
Tutaj został tylko Rox.
No jeszcze tutaj Gix nie trafia.
No i mamy 16 do 4.
No i koniec.
Także koniec meczu. Tak oto się prezentuje tutaj tabela.
No czyli Los Angeles w dwóch meczach tylko 4 rundy. A popatrz, jak dobrze się zapowiadało na tej mapie.
Tak jest.
4 pierwsze rundy właśnie dla nich. Potem te rundy posypały się dla drużyny Teamu BGC.
No i no niestety, no Los Angeles nie zaprezentowało się kolejny raz zbyt dobrze.